Joker! Nowa atrakcyjna gra liczbowa. Wysokie wygrane!
Czy znasz sekret wygładzania zmarszczek? To zawarty w skórze koenzym Q10. Znajdziesz go w kremie Q10 na dzień Nivea Visage. Najczęściej kupowanym kremie przeciwzmarszczkowym na świecie. Zmarszczki zmniejszą się w ciągu 6 tygodni. Gwarantowane. Krem przeciwzmarszczkowy Q10 na dzień Nivea Visage. Numer 1 na świecie. Wypróbuj też krem Q10 pod oczy Nivea Visage.
Umysły genialnych ludzi zmieniają świat. Pokazują, że istotę rozwoju stanowi nowa idea. Nasza idea to ciągle nowe pomysły, które ty zmieniasz we własne idee. Idea, żeby mieć ideę.
Olej kujawski to doskonale rafinowany olej wysokiej jakości, który subtelnie podkreśla naturalny smak warzyw. Dlatego świetnie nadaje się do sałatek. Wyśmienity również do smażenia, sprawia, że wszystko nabiera smaku. Aż chce się jeść, aż chce się żyć. Olej kujawski dodaje życiu smaku. Teraz z nową etykietą.
Tak świeżo, tak przyjemnie, skąd ja to znam? Czym pachnie ten pan? Ten zapach za mną chodzi, nie mogę się uwolnić. Hat-trick, hat-trick. I marzę, by codziennie. Hat-trick, hat-trick. Ten zapach za mną chodził, wciąż uwodził mnie.
Ten zapach za mną chodzi.
Daewoo Lanos to dynamika, bezpieczeństwo, bogate wyposażenie oraz zaskakujące możliwości. W promocji 1000 zł na benzynę oraz ACO CNW gratis.
Przywódca diabelskiej sekty okazuje się bezwzględnym mordercą.
Nie tego nas uczyłeś. Panowie, witamy w piekle.
FBI na tropie sług szatana. Nigdy nie mów śmierć. Dziś o 22:00. Ponad półtorej godziny mocnych wrażeń. Przystojny wdowiec Alvaro poszukuje żony i matki dla czwórki swoich pociech, które uwielbiają płatać figle. Idealną kandydatką wydaje się młoda prawniczka Bruna, ale serce Alvara zaczyna bić dla innej. Od 1 grudnia nowe namiętności w serialu Alvaro.
Jak się masz, rybo?
I feel fine.
Ja czuję się świetnie.
My left hand is better.
Lewa ręka wraca do formy.
Pull the boat, fish.
Ciągnij łódź, rybo.